Jestem rolnikiem, jeśli nie gardzisz rolnikami, przywitaj się ze mną. Andrzej, gardzę. Pan Gerard, o, pojeździlbym sobie z tobą traktorem. Propozycja dość zuchwała, ale pan Gerard akurat ma ku temu dobre uzasadnienie. Umie, jechałem. Następny pan Władysław, yy, nazwałbym go potomkiem czasów. Jestem synem roczników. I wiem, jaka to praca. Ziemia to matka. Pan Marcin, jak pisał swój komentarz, to akurat wchodził do zimnej wody. Ale na wsi jest lepsiejsze życie niż w mieście! Ja też ze wsi! Darek, spoko. Pan Rafał, no tutaj oferuje część. Dokładnie dwie sztuki. Jesteś fajna, okej? Nie będę kłamać. Masz coś sobie i trzymaj się, bo jesteś fajna. No, yy, następny jest nieco niepokojący komentarz pana Jacka, który dosłownie zapowiada. Hej piękna, poznamy się. Dla pani Hanny zwykłe powitanie to za mało. Jak najbardziej witaj. Pan Bogusław z kolei jako jeden z niewielu nie dał się nabrać na to zdjęcie i ujawnia prawdę. Ja cię znam, ty nie jesteś rolniczką, jesteś menedżerem w korpo. Mariusz, witaj śliczna, jak daleko jest do ciebie z Warszawy? No jakieś dwa megabajty. Następny Jarek, witaj, jest mi bardzo przyjemnie, że wybrałaś ten zawód i jesteś rolniczka. Ja też jestem rolnikiem sądowniczym. To jest tak zwany biegły sądowy, jak są spory o plony czy o miedzę, to wtedy on e, opiniuje. Skąd jesteś? Można wiedzieć, śliczna, odpisz rano, pa. Jacek, nie mogę ci pomóc? Lubię to. To jest jeden z moich ulubionych. Zdzisław? Witam, Zdzisław. Następnie pan Leszek o bardzo ciekawym miejscu pochodzenia. Pochodzę z gospodarstwa. Sięka. Pan Zima, przys- przyszły minister gospodarki. Witam bardzo serdecznie, takim dewcynę. Chcalbym mieć, bardzo mi się podoba gospodarka. To jest w jego liście motywacyjnym do prezesa Rady Ministrów akurat ten fragment. Czemu nie? Też jestem rolnikiem. Jan, to jest piękna dziewczyna, naturalna, bez nadmuchanego biustu i czegoś jeszcze. Krzysztof, jesteś super pod każdym względem. Pracy i urody, ale dla mnie chyba za młoda. Chyba? No, panie Krzysztofie. Dwa miesiące to chyba w żadnym kraju nie jest legalne. I teraz chyba mój absolutnie ulubiony komentarz, z którym ciężko się sprzeczać. Ireneusz Kołakowski? Kołakowski Ireneusz. Pan Józef, korzystając z chwili uwagi rolniczki, stawia pytania najistotniejsze. Czemu marchew po pięć złotych? Witek, hej kobietko, lubię robić na gospodarce, zapraszam na Sylwestra. Lubisz baciatę salsę kubańską? Wojtek, odpisz, no to jest zdesperowany. <laughs> Ale jeszcze bardziej zdesperowany Krzysztof. Kocham cię bardzo mocno. Krzysztof uczucia trzyma w chmurze. I tu fajny gorol, pan Kamil. Kto gardzi, to karma go dopadnie. Pozdrawiam z taką gazdziną byk się łozynił gorol spod Zakopanego. Zenon, ja miałem konia i pług. Jesteś urocza, pozdrawiam. Yy, Arek, jak się zawstydzi, to się troszkę jąka. Cz- cześć. Janek, Czesici. Yy, Czesici to wyjaśnię oczywiście takie plemię, które założyło Czechy. Spotkanko jakieś? Jacek, który zmienił imię i się chwali. Yy, ja teraz Wisiek. Zbyszek, masz buzi. Pan Piotr, feminista. Praca dziewczyny jest ciężka. Andrzej, kurwa, Andrzej bez kompleksów. Andrzej bezpardonowo wjeżdża. Jesteś rolnikiem, wpadnę na orkę i zostanę na rżnięcie w żniwa. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. I Jasiu, który nauczył się kochać siebie. I pięknym rolnikiem też jestem ze wsi. Pan Kazimierz i lekcja języka polskiego. Cudowną jesteś nie rolnikiem, tylko rolniczką. Marcin yy, pogodził się już z niepowodzeniem. Lipa i tak nie odpiszesz. Pan Jan, jakoś tak nie wiem, mam wrażenie, że poetycko lubię pasmo przeoranych pól. Według pana Kamila y, rolnictwo to choroba, czyli złociutka też to miałem. I pan Arkadiusz na koniec, a pan Arkadiusz chyba coś przeskrobał na mieście, chyba komuś wisi pieniądze, bo pisze: witam i pozdrawiam serdecznie, a gdybym miał taką możliwość, to nawet w środku nocy bym się przenosił na wieś. I, moi drodzy, mamy jeszcze kolejny obrazek wygenerowany przez A I. Nikt się ze mną nie przywita, bo jestem rolniczką. Czyżby? Jacek, dziewczyno, ty bądź z tego dumna, ja jestem po rolniczówce i się tego nie wsz- wszyscydzę. Buziaki i rób to lubisz i kochasz, a na resztę lej. Co ciekawe, co ciekawe, w tej szkole pan Jacek wygrał olimpiadę z polskiego. Nie mam nic do dodania. Bogdan, kosiłem polskim bizonem. Marek, który jego autor tego bota w porę zmienił język na polski. Ni hao meinu, przywitać to za mało. Chętnie zajrzę do pani rolniczki ogródka. Piotr Chorwat? Szacunek Piotr Chorwat. Wiesław, uuu. Leszek? Cześć ptaszysko o poranku, witam. Po prostu witał się z własnym penisem i troszkę mu się... Proszę państwa, yy, pan Grzegorz pisze, że są różne sposoby powitań. Na przykład, tak jak Zdzisław, pochować się na powitanie można. Amen. Pan Krzysztof z kolei no, nieco mniej subtelna oferta. Jeśli pozwolisz mi wystrzelić z kutasa w lewe oko, to oddam wygraną w totka.
I dzwoniliśmy do pana Krzysztofa i pan Krzysztof y, niestety trafił trójkę. Następny bohater y, napisał albo zapytanie handlowe, albo groźbę. Andrzej, czy pani ma pieczarki? Zajadę. Barbara, kochana, jesteś piękna, a żadna praca nie hańbi, czyli anal. Y, bądź dumna z siebie. O, mamy również Mariana, który on ma niestety klawiaturę w wersji demo, taką niepłatną i po prostu ma niepełny pakiet liter. Cześć i S dwa i owo. Po prostu podstawia sobie najbliżej położoną. Gdyby tylko spotkał się z Andrzejem, to bierz się za robotę, a nie na podryw, to na zabawę. Oni we dwóch byliby nie do zatrzymania. Mamy też oczywiście komentarze pisane piętą. Nasza ulubiona sekcja. Pierwszy Eugeniusz. Drowycz i wesoły H. Świąt rolniczo. Władysław. siedem. Kropka. Coś kr. Ewidentnie coś kr u Władysława. Zgodzę się. Damian napisał komentarz w formie zawijańca. Tylko ciebie też ja rozumiem, tego dnia o tym razem z tobą być. I ten komentarz, od której strony czytasz, brzmi tak samo. Od góry, od dołu. Artur, kim ty jesteś? Chyba pani pracująca na nie ma jak to jaja swojskie i mlekosianie. Bez obrazy sam bym cię przytulił. Mlekosianie, czyli yy, mieszkańcy wsi Mlekosiany. Kazimierz, tu Kazimierz, kocham cię, chcislbym mieć taka narzeczona Wins. Też jest nowoczesna Malopolska. Pani Lucyna, bot jeszcze w fazie testowej. V dwa i Q. I słuchajcie, i na koniec absolutne kombo od pana Henryka. Umyta byla kotlowni deszecza wyhiblowana T W minus dwa zero piętnaście władza lokana na wsiach podmiotem dla prawicy. PiS wszedł, zgnile ziemniaki. Karol Nawrocki. Karol Nawrocki, tak jest.